Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj znowu, dzisiaj taki nietypowy film, bo omówimy sobie mój pierwszy film, który nagrałem osiem lat temu. Słuchajcie, YouTube mi pokazuje, że ten film ma osiem lat, ale nie, nie umiem znaleźć gdzieś tej daty tego filmu. Jak widzicie, cały czas eksperymentuję z tym kanałem, cały czas coś tu chcę urozmaicić. Ten komputer poznaje, poznaje te programy, co tutaj są. Więc sobie dzisiaj omówimy ten filmik, który nagrałem osiem lat temu. No to tak, pamiętam do dziś, jak mi się ręce trzęsły. I to było golenie gdzieś po około trzech miesiącach używania brzytwy. Krem do golenia to, był, to była Nivea, bodajże ta, ta niebieska chyba, czy jaka tam, no ta, ta, ta taka najbardziej popularna, bo wiem, że też chyba były białe Nivea. osiem lat temu to tu miałem trzydzieści sześć lat, tak? Trochę byłem pucaty, jak widzicie. Pędzelka już nie mam. To był jakiś taki no name, którego też odrestaurowywałem. Gdzieś na tym kanale jest chyba film z tego, z tego pędzelka. No i ten. No i tu jakiejś widzę miseczce porcelanowej, której, <laughs> którą skubłem żonie. Brzytwy tu używa, używam tej E, E Bauti, którą do teraz oczywiście mam. Sam sobie pamiętam ją ostrzyłem. Ja ją kupiłem, tą brzytwę, od kolegi z forum, od Wagi. To była moja, to jest moja druga brzytwa. Pierwszą to już wam kiedyś pokazywałem, a to jest moja druga brzytwa. Gdzieś około pięć ósmych, sześć ósmych. Naprawdę bardzo fajna brzytwa, bardzo fajnie się nią goli. Tutaj się jeszcze nic nie odzywałem, na, na następnym filmiku już będę coś tam do was mówił. Pamiętam, ten, ten filmik coś ma około dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń, więc nie ma źle jak na, jak na film z golenia, bo, bo chociaż drugi filmik ma ponad dwieście tysięcy jak golę brodę, więc, więc tutaj było, więc tutaj od razu jadę pod włos, szyję, do teraz tak się golę. Zauważcie na innych moich filmach, że tak właściwie ta technika golenia w ogóle się nie zmieniła. Kurczę, bardzo fajna brzytwa, naprawdę, bardzo fajnie się nią goli. Czekajcie, to może teraz tutaj dam. Nie, tutaj może być z powrotem. Tak jak wam mówię, no cały czas tu eksperymentuję z tymi filmami, ale już trochę opanowałem, więc, więc mam nadzieję, że coraz te filmy będą ciekawsze. Tu szyję jadę dalej pod włos.
osiem lat już golę się brzytwą, no. W dwa tysiące trzynastym chyba yy, wstąpiłem do forum. Znaczy, czyli dwa tysiące trzynasty to jest siedem, osiem, dziewięć lat. dziewięć lat już jak używam brzytwy. Ale tu pamiętam właśnie, że ten film będzie miał około dziewięciu lat, bo pamiętam, że trzy miesiące się goliłem brzytwą i postanowiłem go nagrać. To był, to był trzeci film na polskim YouTubie, ale dwa od razu były skasowane, to tak właściwie to był pierwszy. No teraz tych filmów mamy już masę, bo masę kolegów nagrywa, ale to był naprawdę jeden z pierwszych filmów na polskim YouTubie. Ja sobie tu może przewinę, żeby tu ten film też nie trwał Bóg wie ile. No tutaj robię drugie, drugie przejście, a tu sobie jeszcze wrócimy trochę. A tu wam pokażę, że też od razu szyję jadę pod włos. Tak wam mówię, no do teraz tak się golę i do teraz tak mi jest najlepiej. Przewiniemy, druga ręka. Oczywiście ja się od razu goliłem na dwie ręce. Ja się od razu tak nauczyłem i tak się goliłem. No tu jadę policzki. Ktoś mi nawet kiedyś skomentował, że, że jak pucaty, to lepiej się goli. No na pewno jak, jak, jak jesteście bardzo chudzi, to ta brzytwa jest gorzej nią operować niż, niż tak jak ja tutaj byłem taki dość pulchny, jak, jak balon. Druga ręka i znowu pod włos. Kurde, sentymentalny ten film. Tu przewiniemy trochę. No tu jadę tak samo. No naprawdę moja technika się w ogóle, w ogóle nie zmieniła. I na końcu, co to było? Na końcu brutal, brutal. Na końcu brutalem. I dumny z siebie pamiętam, że to nagrałem i na, na forum to wywołało burzę, bo bardzo dużo komentarzy pozytywnych było z tego filmu. Dobra panowie, ja dzisiaj tak, taki szybciutki filmik dla was, dla was tu nagrałem. Dajcie znać, co sądzicie o takich filmach, żebym komentował inne filmy. Nie wiem, jak czy da się od innych, od innych ludzi komentować, bo to wtedy nie wiem, jak to z prawami autorskimi, czy w ogóle ja jestem w stanie je ściągnąć na ten, na ten, na ten program, co teraz tutaj oglądacie. Ale choć, może moje chociaż będę komentował w ten sposób, więc dajcie znać, co sądzicie o takim czymś.
No i co, no ja tu jeszcze zrobię tak. O. Dajcie znać, co sądzicie o takich nagraniach. Dobra, gorąco Was pozdrawiam. Lajkujcie, jeśli się podobało, subskrybujcie kanał i naprawdę komentujcie, bo to jest przyjemnie się czyta, jak ktoś to ogląda. Na razie, trzymajcie się, cześć.